Z osią. I one były też jakoś porozrzucane.
Za głowę przyduszony człowiek i nie można go wyciągnąć. Staraliśmy się unieść ten tramwaj.
Szczecin, stolica Pomorza Zachodniego. Od 1945 roku w ramach pojałtańskiego porządku należy do Polski. Znalazło tu swój dom dziesiątki tysięcy ludzi. O przyszłość tego miasta toczą się do końca lat 60. spory między Niemcami a Polakami. Szczecin, jak wszystkie przyłączone do Polski miasta, funkcjonuje dzięki poniemieckiej infrastrukturze technicznej. Dlatego jeszcze w latach 60. kursują po szczecińskich torach przedwojenne niemieckie tramwaje, których zwycięska Armia Czerwona nie zdołała wywieźć. 7 grudnia 1967 roku na ulicy Wyszaka, niedaleko Wałów Chrobrego i Wyższej Szkoły Morskiej, wydarzyła się największa katastrofa w historii europejskiej komunikacji tramwajowej. 15 osób zginęło na miejscu. Był mglisty, mokry poranek.
To było 7 grudnia 1967 roku, godzina 4 rano. Zgłosiłam do dyspozytora, że tym wozem nie wyjadę, dlatego że ten wóz bardzo miał usterki i że nie jest zupełnie sprawny, tak jak powinien wóz być sprawny.
Mnie się nigdy nie spieszyło, brat był bardziej taki sprężysty i on zawsze wychodził przede mną. W tym dniu również wyszedł przede mną, ale to po prostu minimalny czas. Zdążyłem na ten sam tramwaj co i brat.
Tramwaj przed wyjazdem z zajezdni został na życzenie motorniczej dokładnie sprawdzony. Technik nie stwierdził żadnego uchybienia.
Wsiadałam na placu Żołnierza do tramwaju do szóstki, gdzieś około godziny 6:30. Po prostu tramwaj stał dosyć długo. Były trzy wagony zapełnione ludźmi. Po prostu w drzwiach stali ludzie już.
Przed placem żołnierza spadł mi ten łańcuch pomiędzy przyczepą a silnikami. I ten łańcuch zawiesiłam i pojechałam dalej.
Tam był wóz i chyba dwie przyczepy. Były na nich tak zwane winogrona, czyli on jechał przed godziną 7 do pracy, on był przepełniony. To jeszcze nie było wtedy, kiedy drzwi tramwajów były zamykane, były otwarte i ludzie wisieli na stopniach.
Na placu żołnierza stanęłam i mówię, jedzie za mną jedynka i proszę się przesiąść, przecież tak obciążony wagon, nawet do tego stopnia, że pomiędzy furmanami a silnikiem ludzie stali. No tych zderzakach. No ale ludzie zaczęli krzyczeć na mnie, co ta pani zwariowała, tyle motorniczych jedzie, a pani jedna się znalazła. No i pojechałam.
I tramwaj ponownie ruszył. Ujechał, nie wiem, może ze 100 metrów. Zaczął strasznie pędzić. Ta pani zaczęła, czuć było taki swąd spalenizny.
Dym poszedł na stanicy i zapaliły się kable główne, które prowadzą do silnika i nie było hamowania elektromagnetycznego. I koniec, tylko ręczny został.
W tym czasie czekają na przystanku przy ulicy Wyszaka jadący na praktykę do stoczni studenci Wyższej Szkoły Morskiej w Szczecinie.
Tramwaj ten zauważyli, jak pędził z góry, nie zatrzymując się na przystanku.
Pani motornicza zaczęła krzyczeć, żeby z tyłu puszczali piasek, tam jakiś piasek jest po prostu, który hamuje. Ale że to był łuk, niestety, ale to nic nie pomogło. I w pewnym momencie poczułam tylko, jak uderzyłam głową o bruk.
Widocznie jechałem twarzą po bruku. I miałem twarz obtartą i tak dalej, to chyba zniszczone miałem. Wargi też porozbijane.
Głowę właśnie miałam też zdartą skórę z głowy. Z tej strony, z prawej. Jeszcze blizny są do dzisiaj.
Słyszałem trzask, huk i nie wiem, co się ze mną działo, bo dopiero się ocknąłem. Nie wiem, czy ktoś mnie wyniósł, czy sam wyszedłem, bo po prostu nie pamiętam, raczej ktoś mnie wyniósł. No bo nie pamiętam tego momentu, jak ja znalazłem się po prostu na trawniku, a nie w tramwaju. Także raczej przypuszczam, że ktoś mnie wyniósł.
Wyszedłem na korytarz i oni mówią, straszny wypadek. Był taki okrzyk, idziemy po pomoc.
Myśmy weszli przez tylny otwór okienny i stamtądśmy wyciągali te ofiary. I część tych ofiar, nie wiadomo czy byli przytomni, czy nieżywi, leżeli pod tym pierwszym, jak gdyby, tym przyciśniętym.
Leżałam pod tramwajem, przyciśnięta miałam nogi. I był koło mnie chłopiec ze szkoły morskiej po prostu. Ja obudziłam się po prostu tak jakby ze snu, jakby mi się coś śniło. Coś strasznego, tak jakbym była mamo, mamo i obudziłam się, a to była prawda.
Miała prawdopodobnie zmiażdżone nogi, jednak wzywała pomocy i tam właśnie pod to rusztowanie, pod tramwaj wczołgał się właśnie jeden z słuchaczy i pocieszał ją, starał się jej dodawać otuchy, przebywając tam przez długi okres czasu.
Zauważyłem mężczyznę, który w takim leżał futerku i miał nogi obcięte.
Był przypadek nawet, kiedy taksówkarz się zatrzymał, ale nie chciał zabrać tej ranny, którą trzymał na ręku nasz chłopak. Jego mało nie zlinczowali i wymusili na nim, żeby do szpitala zawiózł.
Ja zapamiętałem sobie ławki siedzenia, ławki z tramwaju leżały na ziemi zupełnie w jakimś miejscu abstrakcyjnym dla mnie. I mało tego, najbardziej zastanowiły mnie i to mi bardzo utkwiło w pamięci koła tramwajowe. My nigdy nie widzimy kół tramwajowych, że tak powiem, odkrytych, a te koła tramwajowe były jakieś olbrzymie dla mnie, wielkie, z osią. I one były też jakoś porozrzucane. To właściwie był niesamowity widok, niesamowity. Zjawiła tam się, nie wiem, albo motornicza, kobieta, albo konduktorka, nie wiem. W każdym razie była w takim granatowym czy czarnym mundurze, nie wiem, zdjęła beret z głowy i zaczęła tym beretem wycierać bok tego tramwaju, który był makabrycznie zabłocony i zakrwawiony.
Powiedzieli, że z bratem jest wszystko w porządku, z tym, że na jakieś tam badania, czy tam na opatrunki został zawieziony do szpitala, skąd, co ja nie wiedziałem, do jakiego to szpitala był zawieziony, bo po prostu wtedy do różnych szpitali wozili. Stwierdziłem, że pójdę do szkoły na pieszo.
Przyjechał dźwig, no i ten dźwig podniósł ten tramwaj i po jakimś czasie przez moment podniósł i ta lina się zerwała.
I jak ten dźwig ruszał, chciał zdjąć, wtedy on, pamiętam, się strasznie osunął gdzieś jakieś 20-30 centymetrów z takim trzaskiem. Był krzyk jakiegoś organizatora, żeby przestać podnosić tym słabszym dźwigiem tramwaj i poczekać na właściwy dźwig, który już przemieszczał się w miejsce tragedii.
Przywieziono mnie na miejsce wypadku już po dobrej godzinie lub więcej po wypadku. Znaczy, gdy już było po akcji ratowniczej. Tramwaj został zabrany i zaplombowany na wózek i zawieziony do zajezdni, gdzie w naszej obecności był rozebrany i badaliśmy po kolei silnik, układ sterowania silnikiem, a więc nastawnik, wszystkie elementy. I przy rozbieraniu silnika stwierdziliśmy urwanie przewodu.
Na zaistnienie tego wypadku złożyło się szereg przyczyn. Po pierwsze, to trasa, sama ta trasa była bardzo trudną trasą. Spadek był dosyć znaczny, on sięgał w najważniejszym na tym odcinku w pobliżu tego łuku wynosił 5%. To jest znaczny spadek. Po drugie, w tamtym czasie dopuszczalne były pociągi tramwajowe złożone z trzech wozów. Teraz już tego nie ma, to jest tam dopuszczalne. Po trzecie, były bardzo przeciążone.
Na ogólną ówczesną niemoc akcja ratownicza przebiega nadzwyczaj sprawnie.
Motornicza najpierw próbowała wzbudzić hamowanie elektromagnetyczne, potem dopiero zaciągnęła hamulec ręczny, a tam czas był bardzo krótki, liczący się w sekundach.
Chodziło o zbadanie, czy hamulec pomocniczy, ręczny, mógł doprowadzić do zatrzymania tego tramwaju, gdyby był hamowany. Hamulec ręczny w tramwaju znajduje się, czy w przyczepie znajduje się w takim miejscu, że motorniczy mógł tam nie dojść po prostu, a dopiero tamtą dźwignię odłożyć i kręcić hamulcem. To było po prostu nie dałby rady, nie doszedłby. Także tutaj działanie hamulców pomocniczych by nic nie dało.
Śledztwo nie było w stanie wyjaśnić do końca, na ile, w jakim czasie podjęta została próba zatrzymania pociągu przez uruchomienie tych hamulcy ręcznych i czy były te hamulce ręczne wykorzystane we wszystkich trzech wagonach.
Były odpowiednie przepisy wydane przez kilka miesięcy przed tym wypadkiem, czy nawet może rok przed tym wypadkiem, w którym było powiedziane, że na łuku przy spadku pochylenie torowiska musi być o określonej różnicy poziomu torów. Tego tam nie zrobiono, dlatego że na końcu tych przepisów było powiedziane, że nie dotyczy to istniejących torowisk.
Przypomnijmy, aby zatrzymać rozpędzony tramwaj, motornicza Krystyna Preseisen miała do dyspozycji tylko hamulec ręczny, który spełnia jedynie funkcję pomocniczą.
Zawieźli mnie na pogotowie i na pogotowiu dostałam 3 wstrząsy psychiczne. To krzyczałam, że tyle ludzi zginęło, że na pogotowie przewozili to ręka, to noga, to głowa, to porozbijane ludzie. No to widziałam to z mojego wypadku, świadoma byłam.
Przyjeżdżałem do szpitala kolejowego, ja już na oddział nie wchodziłem, bo w tym czasie już tata wychodził. No i zapłakany i po prostu no, taki cały, jak można powiedzieć, w szoku, powiedział, że brat nie żyje. Miał 17,5 roku. Dopiero życie zaczynał. I coś chciał osiągnąć w życiu, no i nie zdążył. Lekarze stwierdzili, że nawet gdyby żył, to raczej byłby nienormalny, chociaż robili wszystko, żeby utrzymać przy życiu.
Znalazłam się w szpitalu i ocknęłam się już na tej izbie przyjęć, czy już na sali, nie wiem, operacyjnej. W każdym razie zobaczyłam swoją nogę, jaką miałam wyszarpaną tkankę mięsną. W szpitalu leżałam od 7 grudnia do końca kwietnia. I ponownie wróciłam do szpitala w lipcu, dlatego że w jednym miejscu przeszczep się nie udał. Czyli w sumie pół roku byłam w szpitalu.
W tym wypadku oficjalnie zginęło 15 osób. Nie wiadomo, ile dokładnie zginęło, bo mógł umrzeć za 2 dni, czy za 5, czy za miesiąc, ale oficjalnie jest podanych 15. Co 7 leży w jednym miejscu, w którym również leży mój brat.
Wypadek ten nie był nagłośniony w gazetach. Społeczeństwo nie za dobrze się orientowało, tylko z plotek wiedziało, że były ofiary. Do końca nie wiadomo, ile ich było. Ówczesne władze uważały, że nie należy nadawać chyba takim wypadkom rozgłosu.
Śledztwo zostało umorzone przede wszystkim z tego względu, że nie można się było dopatrzyć winy, zawinienia, jeśli chodzi o obsługę, więc załogi tego tramwaju.
Chciałam jeździć, ale niestety psycholog mnie nie dopuścił w ogóle do pracy. No tak źle się nie czułam, ale jak tramwaj szybciej jechał, to ja trach, ręczny hamulec i zahamowałam to tak, że motorniczy mój nie potrzebował nic zrobić. Jak ja już i ze mną już jeździ, mówi, pani, jak już jest, to mówi, będzie pani hamować z góry, to tam nie trzeba nawet nie ręcznym hamulcem nic robić.
Także hamowałam. Miałam te wrażenie takie, że może tramwaj szybko jedzie, że może się wyrzucić, że zakręt, że to, że tamto. Takie pod wrażeniem byłam jeszcze. Tak chyba do roku czasu tak byłam pod takim wrażeniem. Strasznie krzyczałam w nocy, zrywałam się i krzyczałam, że mi wciąż się tramwaj przewraca, że ludzie giną, że ludzie krzyczą.
Jak tramwaj na przykład jechał za bardzo szybko, albo poczułam jakiś swąd, to dosłownie serce mi w gardle stawało. Bardzo się bałam.
Miałem taki lęk, żeby tamtędy nie jechać. Tamtą trasą.
Potraktowano ten wypadek bardzo poważnie i wyciągnięto z niego dosyć daleko idące wnioski. No, pierwszy to był taki, że zamknięto w ogóle tą trasę. I po tych torach już przestały jeździć tramwaje.
2 lata wcześniej w tym samym miejscu również wykoleił się tramwaj. Na szczęście nie było ofiar. Brak reakcji ówczesnych władz pośrednio doprowadził do grudniowej katastrofy. Dopiero po tej tragedii trasa ta została zamknięta dla tramwajów. Ale na decyzję miał przede wszystkim wpływ plan budowy trasy zamkowej wzdłuż Odry.
Zalecenia, które zostały opracowane po szczecińskim wypadku, zostały wprowadzone jako obowiązujące na terenie całego kraju. I w efekcie tych zaleceń przystąpiono do modernizacji taboru wagonów. Przede wszystkim wprowadzono dodatkowy układ hamulcowy, niezależny od tego, czy jest napięcie w sieci, czy wagon jedzie. To był zupełnie niezależny układ hamulcowy, nieznany wówczas w Polsce i niestosowany, chociaż w Europie już była to normalność.
W rzeczywistości jedynym pojazdem poruszającym się po drogach u nas to są tramwaje, które mają dwa niezależne systemy hamowania. Jeden to jest hamowanie silnikiem, no jest jeszcze hamowanie ręczne jako pomocnicze i najważniejsze to jest hamowanie elektromagnesem do szyn. Czyli jest taki zamocowany między kołami na wózkach elektromagnes, zasilany z baterii akumulatorów, uruchamiany pedałem przez motorniczego. Ten elektromagnes przykleja się do szyn i tramwaj zostaje zatrzymany. No gorzej jak tramwaj wyskoczy z szyn.
W tej linii modernizacji wprowadzono elektryczny napęd drzwi. No, było to rozwiązanie dosyć prymitywne, bo nie było specjalnych maszyn drzwiowych, tak jak to się teraz stosuje. Były to zaadoptowane do tego celu elektryczne wiertarki ręczne, I za pośrednictwem motorowerowego łańcucha napęd był przenoszony z wiertarki na drzwi i drzwi w ten sposób się zamykały lub otwierały bez udziału pasażerów. Spowodowało to sytuację taką, bo jednak siła domykania zwłaszcza tych drzwi była dosyć znaczna. Z jednej strony może to była uciążliwość, bo jeżeli pasażer tam włożył rękę, czy znalazł się między zamykającymi się drzwiami, mógł być dość mocno przyciśnięty. No ale z drugiej strony nie pozwalało to blokować drzwi przed zamknięciem, żeby motorniczy mógł ruszyć z otwartymi drzwiami. I od wtedy skończyły się nie tylko w Szczecinie winogrona na tramwajach, czyli jazda na stopniach.
Przypomnijmy, 7 grudnia w Szczecinie wydarzyła się najtragiczniejsza w Europie katastrofa komunikacji miejskiej. Na miejscu zginęło 15 osób. Ponad 100 doznało ciężkich obrażeń ciała.
Po 9 czy tam 10 miesiącach wróciłam do pracy. Także już nikt o tym nie mówił, wszyscy zapomnieli.
Innej wersji wypadku nie możemy przedstawić, ponieważ prokuratura okręgowa w Szczecinie nie odnalazła